Wojsko Capitolu, podobnie jak całe społeczeństwo korporacji, kładzie szczególny nacisk na samodzielność swoich żołnierzy. Posiada on dużą armię zwykłej piechoty. Żołnierze piechoty stanowią podstawę sił zbrojnych Capitolu. Są to dobrze wyszkoleni ochotnicy, wiedzący w jaki sposób dbać o siebie i swoich towarzyszy. Kapitanowie piechoty są dowódcami sił naziemnych Capitolu. Ciężka piechota. Jednostki ciężkiej piechoty są elitarnymi oddziałami naziemnymi, lecz wyszkolonymi i opancerzonymi do oddziałów zwykłej piechoty, chociaż dysponują takim samym uzbrojeniem. Większość rekrutów czuje się powołana do służby w jednej z jednostek specjalnych, a oto one. Lwy morskie. To elitarne jednostki specjalne szkolone do walki w dżungli i do przeprowadzenia inwazji z morza. Idealnie przygotowani do walki na archipelagu Graveton na Wenus. Żołnierze zachodzącego słońca, wytrenowani w sztukach walki, by atakować siły Mishimy w podziemnych jaskiniach Merkurego. Marsjańskie duchy, którzy poświęcili się, by bronić rodzimej planety przed najeźdźcami, używani jako błyskawiczna siła uderzeniowa, gdziekolwiek toczą się ciężkie walki. Wolni Marines to najsławniejsza jednostka sił specjalnych Capitolu. W jej skład wchodzą osoby, które splamiły swój honor i żyją tylko po to, by zmazać tę hańbę. Ich ulubiony sposób walki polega na ukryciu się, przeczekaniu natarcia przeciwnika i wyjściu na jego tyły, gdzie mogą siać zamęt i zniszczenie. Capitol posiada też najlepszych pilotów w całym Układzie Słonecznym. To im siły lotnicze Capitolu S L C zawdzięczają swoją potęgę.